Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią faktów o mnie. Pierwsza część wleciała jakoś w 2018 roku chyba, w grudniu. <laughs> Musicie sobie sprawdzić, ale ja Wam ten film jeszcze oczywiście podlinkuję, jak ktoś go nie widział. No, więc będziemy mieli 25 pytań, to ja będę patrzyła na telefon jakby coś. Pierwszy fakt o mnie to jest to, że jestem uzależniona od perfum. Tak jak pewnie już tu zdążyliście zauważyć, że ja bym tego perfumu kupowała, mam ich pełno tych perfumów. Perfum? <laughs> Miałam zrobić osobny film o tym, więc czekajcie, bo się pojawi na pewno. Fakt drugi, najbardziej lubię pić kawę, ale to pewnie też już wiecie po moich vlogach i w ogóle, że tylko kawę piję i kawę, no ktoś mnie na Instagramie obserwuje, też widzi, że ja kawę na Instastory <laughs> wstawiam, więc to już wiadomo, że lubię kawę. Trzeci fakt jest taki, że mam farbowane włosy, a to pewnie też widać. <laughs> A propos, muszę sobie pofarbować <laughs> włosy, już mi się farba zmyła. Czwarty punkt jest taki, że się boję pająków, węży. <laughs> No, ale pająków to strasznie się boję. Zresztą węży <laughs> też. <laughs> Nagrywam to rano, więc o 6. Więc trochę gadam, nie wiadomo co. <laughs> Piąty fakt jest taki, że moim ulubionym ciastem jest makowiec, ale też lubię sernik, właściwie jabłecznik, właściwie chyba wszystkie te trzy lubię, no najbardziej. Nie umiem wybrać z tych trzech jednego. Punkt szósty. No, moją ulubioną marką perfum jest BS i Calvin. Pokażę Wam takie dwa z BS. No Calvina już pokazywałam, a pokażę Wam jeszcze ten, którego nie pokazałam w tym filmie. Więc polecam te perfumiki. Siódmy. <laughs> Jestem bardzo nieśmiała. Pewnie to zauważyliście w filmach lub nie, no nie wiem, ale no niestety jestem i dużo problemów miałam przez to najbardziej w szkole. Byłam nieśmiała, bo sobie możecie wyobrazić, co się tam działo przez to, że jestem nieśmiała w tej szkole. Teraz już tak troszkę mniej, chociaż no jeszcze niestety tak to zostało, znaczy to zostało, że jestem nieśmiała, nie że tam coś. <laughs> Fakt ósmy jest taki, że nienawidzę sushi. Bo kiedyś jadłam i niedawno siostra znowu kupiła, że może myśleliśmy, że się przekonamy, ale nie. <laughs> Dalej nie przekonaliśmy się do tego. I nie lubię też kotletów schabowych. I czarniny, flaków, bo mogę tak wymieniać chyba, i buraczkowej. Nie lubię tego. Fakt dziewiąty. Zawsze chciałam być piosenkarką. No. Więc śpiewam cały czas w domu. <laughs> Muszą to wysłuchiwać wszyscy. Mam taką aplikację karaoke, ale też zamówiłam sobie mikrofon do karaoke, więc no Współczuję tym osobom, które ze mną mieszkają i sąsiadom. <laughs> I być może Wam, bo chciałam karaoke zacząć wstawiać na YouTube'a, więc spodziewajcie się. Fakt 10. Lubię rozświetlacze, cienie do powiek takie świecące. Mam taki rozświetlacz ulubiony, ale go nie mam. Jest moim ulubionym, ale go nie mam. Siostra go ma. Chciałam sobie go kupić, no ale no nie mam na razie. 11. fakt jest taki, że nie mam drugiego imienia. Nie mam. Fakt 12 jest taki, że nie miałam mieć na imię Paulina, tylko Donata. No. I nie wiem właśnie, czy te Donata nie byłoby ładniejsze. Co <laughs> myślicie o tym imieniu? Takie niespotykane za bardzo. Nie znam. No, nie znam nikogo o takim imieniu, więc niespotykane. Fakt 13. Mój rozmiar buta to jest 39, wzrost 1,60 m, więc no chyba niska jestem. Trochę. <laughs> Fakt 14. Podoba mi się język niemiecki. Boże, lubię słuchać, jak ktoś mówi po niemiecku. Mogę siedzieć i słuchać, i słuchać, słuchać, słuchać. Sama się uczyłam tego języka, ale no. Znaczy, sama się uczyłam, bo w szkole nie miałam tego języka. No, ale nie wyszło, no. <laughs> Ale mam zamiar jeszcze to naprawić i będę się go uczyć. Mam nadzieję, że mi to jakoś pójdzie już lepiej niż kiedyś. No. Fakt 15. Mam bliznę na brzuchu i to nawet taką dość dużą, niestety. Miałam, to jest dwie blizny w jednej, coś takiego. Miałam najpierw wyrostek, potem wzrosty na tej samej. Więc no, nie podoba mi się to do tej pory. <laughs> Miałam 16 lat, jak miałam tę pierwszą operację. I myślałam, że mi to przejdzie, że mi nie będzie to przeszkadzała ta blizna, ale niestety mi się to nie podoba. Ale no cóż, <laughs> niestety nie poradzimy. Fakt 16 jest taki, że lubię się bać. Chodzi o to, że czy no, horrory to lubię oglądać wieczorem, ale horrory w ogóle nie są straszne, więc się nie ma co bać. Ale lubię w nocy już na przykład czytać jakieś takie historie dziwne, straszne, takie głupie jakieś. Potem się boję przez to. No, trochę coś nie tak jest <laughs> z głową. <laughs> Fakt 17 jest taki, że mam problem z jelitami. Czyli właśnie nie mogę jeść tak czekolady, tłustych rzeczy, dlatego nie obchodziłam tego <laughs> czwartku, bo nie mogę jeść pączków, w ogóle nie mogę jeść takich tłustych rzeczy. Bardziej taka dieta, wiecie, ruch, No ruch właśnie. <laughs> No i słodyczy, cukier i taki tam olej, wiadomo, olej. No olej do potraw. Tłustych rzeczy, wiecie, takie po prostu dieta, takie dobre jedzonko, takie zdrowe jedzonko. I tam biorę też różne oczywiście leki na to takie, żeby wiecie, tabletki, żeby było lepiej. Fakt 18, że lubię siedzieć po ciemku. Nieraz mam taki dzień, że lubię siedzieć po ciemku, że wolę zgasić światło, siedzieć sobie po ciemku i najlepiej sama też nieraz w ciszy tak trochę, chociaż nie, chwilę. 19 jest taki, że nie lubię szampana pić, ale jak jest Sylwester, to ja się nie mogę doczekać, żeby tego szampana wypić. Nie wiem. No nie wiem, po prostu no. Dziwny człowiek. <laughs> Fakt 20. Lubię śpiewać, no ale to już z tym faktem tamtym poprzednim, że chciałam zostać piosenkarką, no to wiadomo, że lubię śpiewać, nie? Wyć itd. No. 21. Lubię chodzić do kina. O Boże, no, lubię chodzić. Mogę cały czas w kinie siedzieć chyba. No, na Halloween to zawsze lubiłam chodzić, żeby całą noc siedzieć w tym kinie i oglądać te horrory. Boże, jakie lubię! A horrory to już w ogóle szok. No, o, Mapel Days. A teraz kino zamknięte, nie można nawet iść. Co tu robić? Nie wiem, prawda. Fakt 22. Nie jem czekolady już rok. A sukces! No nie jem już rok czekolady. No wcześniej też miałam jej nie jeść, znaczy w ogóle nie mogłam jeść, ale zawsze coś tam zjadłam, bo jednak po kryjomu, nie? A potem no brzuch bolał i tak dalej. A teraz już normalnie nie jem rok, ja nie wiem. Coś to szok jakiś. Dałam radę, nie jem. Białą tam nieraz sobie gryznę, ale biała to nie czekolada, nie? Więc no, gitara. <laughs> Fakt 23. Lubię kolczyki nosić. No, lubię, lubię, lubię. Kiedyś muszę nagrać film o kolczykach chyba. Chcecie taki film? Zobaczcie, jakie mam kolczyki. Boże, ja już sama nawet nie wiem, jakie mam. <laughs> No, więc mogę nagrać taki film. To był fajny film dla mnie. Może dla niektórych też, jak ktoś lubi kolczyki. Taki film musi być. Fakt 24. Zawsze chciałam mieć swój hotel albo kawiarnię. No, Boże, ja lubię hotel. Ja lubię w ogóle do hoteli jeździć, spać tam i w ogóle. A kawiarnię to chciałam taką, żeby można było z zwierzętami chodzić. Ale nie wiem, czy to by się przyjęło. No nie wiem. Ostatni punkt, moja ulubiona marka samochodu. Marka się mówi. To jest BMW. Boże, normalnie kocham BMW. Serce normalnie BMW wysyłam w tym momencie.
<laughs> Ale jeszcze lubię też Mercedesy, ale te takie stare oczywiście, stare, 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 nie te nowe, nie. I Audi, ale też to takie starsze bardziej, bo te nowe to już takie <laughs> nie dla mnie. Więc no, to są wszystkie fakty w tym filmie. Więc jeżeli taki film Wam się podoba, zostawcie kciuka w górę, skomentujcie, subskrybujcie mój kanał i napiszcie oczywiście, czy chcecie ten film o kolczykach, który chcę, no, chcę go nagrać. <laughs> No i oczywiście mam w planach też nagrać ten film o tym, o perfumach. No. Bo ten już wcześniej chciałam, ale o kolczykach to teraz mi właśnie wpadł tak przy tych faktach, więc jeżeli chcecie taki film, zobaczcie, jakie mam kolczyki, to ja bardzo chętnie go nagram. Więc no, jeżeli film Wam się podobał, to tak jak już wcześniej mówiłam. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!